Witajcie. Chciałem Wam tylko zapowiedzieć dzisiejszy samochód, który właśnie mam przyjemność testować dla Was. Jest to SsangYong Korando z dosyć dużym silnikiem jak na gabaryty tego samochodu, dlatego że pod maską mamy 2 litry, ponad 2 litry, 2,157. Taka jest pojemność w centymetrach sześciennych, 2157 centymetrów sześciennych i no nie jest to słaby silniczek, dlatego że ma 175 koni. Tak więc jak na taką budę jest całkiem dobrze. Samochód jest na pewno rzadko spotykany na naszych drogach, więc myślę, że nie będziecie się nudzić. Myślę, że niektórych z Was może nawet ciekawić koreański produkt. Na pewno jest on dosyć oryginalny, ponieważ, tak jak powiedziałem, na naszych drogach praktycznie tego nie widzę. Nie wiem, może Wy widzicie, możecie mi napisać, czy SsangYong jest w Waszej okolicy, w mojej nie występuje. No i teraz jeszcze chciałem oczywiście Wam pokazać w środku krótką migawkę. Tak to wygląda wnętrze SsangYonga. Z tyłu oczywiście mamy foteliki. Odgłos zamknięcia drzwi. No i tyle. Gwoli zapowiedzi myślę, że to wszystko i do zobaczenia podczas pełnej recenzji. Mam nadzieję, że nie będzie minusów za ten samochód, no bo po prostu taki dostałem i stwierdziłem, że jeżeli mi dadzą, no to głupio odmówić. Trzeba zrobić recenzję i prezentację. Ale nawet muszę Wam powiedzieć, że po pierwszych przejazdach spodziewałem się dużo gorszego produktu, także jestem, można by to nawet nazwać, pozytywnie zaskoczony. Samochód nie jest aż taki zły, jak sobie wyobrażamy. Możecie mi wierzyć. Witajcie. Dzisiaj mam takie cudo, które testuję od wczoraj wieczorem. Wczoraj wieczorem odebrałem i chciałem się z Wami podzielić moimi pierwszymi przemyśleniami. To oczywiście jest tylko zapowiedź testu, nie będzie to <laughs> test, jeszcze nie teraz. Zacznę może nietypowo jak w prezentacji, bo powiem słowo o kluczyku. Kluczyk robi dobre wrażenie, bardzo dobre. Jest z dużo lepszej jakości materiału wykonany niż większość kluczyków, nawet w 2 razy droższych samochodach. Naprawdę jestem zadowolony z tego kluczyka. Jest ciężki, masywny, przyciski są fajne i dobrej jakości. To wszystko jest, plastik naprawdę zasługuje na pochwałę. Gruby, nie taki jak wrażenie jak po odzysku z butelek, tylko naprawdę w porządku. Kluczyk, już pierwszy kontakt jest bardzo fajny. Natomiast jeśli chodzi o sam samochód, to muszę Wam powiedzieć, że jest w porządku. Naprawdę też spodziewałem się dużo gorszego produktu. Myślałem, że koreański SsangYong mnie rozczaruje, że nie będzie mi się chciało nawet robić recenzji. No niestety, tak się czasami potrafimy nastawić, nie wiadomo dlaczego. Ale wrażenie było mylne, to znaczy moje nastawienie pierwsze, jeżeli chodzi o ten produkt, było błędne.
Pod maską mamy silnik 2.2, jest tutaj nawet napisane. Jest all-wheel drive 4x4. To znaczy silnik ma dokładnie chyba 2157 cm3, nie jest to 2.2 dokładnie. Natomiast no, moc 175 koni i te gabaryty dają, no nie dają wrażenia, że ledwo się zbieramy, no jest w porządku. Jeśli chodzi o moc, naprawdę jest dobrze. Ja go jeszcze zobaczę, przetestuję go troszkę może w trudniejszych warunkach, poza asfaltem, ale pierwsze wrażenie jest dużo lepsze niż się spodziewałem. Jeszcze raz słowo o kluczyku, nawet sam ten trzonek tutaj, sam ten grot jest naprawdę, wszystko jest w fajnej jakości. Jeżeli chodzi o kluczyk, jest dobrze. Oczywiście no, <laughs> nie nastawiajcie się, że będzie to nie wiadomo jaka jakość, natomiast jest to silnik powyżej 2 litrów i tutaj dochodzi akcyza, więc oczywiście niestety ceny nie będą takie różowe, jak początkowo zakładałem. Nie wiedziałem nawet, z jakim silnikiem dostanę ten samochód do testu. Jest to powyżej 2 litrów, także ceny 88-90 tysięcy to taki standard dla tego samochodu. Można dojść do 100 tysięcy, nie wiem jak z rabatami, ale no mówimy o katalogu, więc no powiedzmy pod 100 tysięcy za taki samochód. No ale zobaczymy, co ten samochód mi dalej pokaże, co zademonstruje w czasie testu, na co go stać. Tu mamy oczywiście foteliki, Bobo, odgłos zamknięcia drzwi, żebyście już co nieco usłyszeli i zobaczyli. Słyszałem gorsze, chociaż wiadomo, że słyszałem też o niebo lepsze. No to dla tak, to już taki detal dla zboczeńców. No dobra, myślę, że jeśli chodzi o zapowiedź, to wszystko, nie będę przedłużał. To sobie zrobimy dokładnie wszystko szczegółowo w pełnej prezentacji. A tymczasem to wszystko. Trzymajcie się. Na razie.